Vriksasana, pozycja drzewa. Zginamy prawą nogę i układamy prawą stopę na lewym udzie. Stopa jest skierowana pionowo w dół. Dociskam stopę do uda, ustawiam biodro prosto. Następnie opuszczam ręce i z wydechem podnoszę ręce do góry. Rozciągam boki ciała, łączę dłonie, wyciągam do góry ręce i miarowo oddycham. Odsuwam dłonie, skręcam dłonie na zewnątrz, z wydechem opuszczam ręce w dół. Zmieniam stronę. Układam lewą nogę. Pilnując, by biodra były prosto, opuszczam lewe kolano mocno w dół, dociskam mocno lewą stopę i lekko przesuwam kolano do tyłu. Z wydechem podnoszę ręce, rozciągam boki ciała, łączę dłonie, miarowo oddycham. Odsuwam dłonie, skręcam na zewnątrz, opuszczam w dół, opuszczam nogę, staję w tadasanie.